Serwus, z tej strony Grayek, witam Was w serii GTA Online, tego nie kupisz. Dzisiaj pokażę, jak zdobyć auto Declasse Turbo. Cecha charakterystyczna, dwie gitary na tylnym siedzeniu. Cała historia zaczyna się w tym miejscu. Jest to obok obozu altruistów w północno-zachodniej części mapy. O godzinie 19 pojawią nam się na skarpie dwie dziewczyny w aucie, plus policja i to jest właśnie to utrudnienie. W pierwszej części filmu pokażę, co się stanie, jak nic nie zrobimy. Czy uda nam się w ten sposób zyskać auto, nie interweniując. Mamy auto, mamy policjantów, pewnie mamy negocjatora, który próbuje nawiązać kontakt. To się kończy fiaskiem, ale sukcesem zakończyło się przedsięwzięcie dziewcząt, czyli skok w dół. Pędzimy do motoru i podjedziemy do auta dziewczyn, zobaczyć, czy uda się nam go przejąć i zajechać im do garażu. Jest auto, nie wygląda dobrze, no raczej jest nie do użytku, no tak, spalone. Z bliska wygląda to również niedobrze, dziewczyny w środku, gitary w środku. No ale my do auta nie wsiądziemy i nigdzie nim nie pojedziemy. Zrobiły co chciały, skoczyły i doleciały. Tak więc co? Pokażę może miejsce, gdzie się zakończyła ich przygoda. W sumie niedaleko. Nie ma się co dziwić. Teraz natomiast drugi sposób, a właściwie jedyny, ponieważ to jest sposób skuteczny do tego, żeby można było tym autem zajechać do Los Custom i do swojego garażu. Kolejny dzień, godzina 19. Stoimy w pobliżu, nie za blisko, żeby cała akcja mogła się rozpocząć.
Przygotowana snajperka, bo nie będziemy strzelali. Tym razem musimy oddać strzał, żeby zatrzymać kierowcę. Żeby go powstrzymać przed rozpędzeniem auta. Są policjanci, są dziewczyny, idzie negocjator, więc trzeba się pospieszyć. Łup i po wszystkim. No ale tym razem, jak zaczęliśmy interweniować, zainteresowała się nami policja, a my tego nie chcemy, więc musimy czmychnąć przed stróżami prawa. Co też robimy? Jedziemy w miejsce, w którym radary nas nie zlokalizują. Stanąć, czekać, obserwować. Nawiasem mówiąc, motocykl, na którym teraz jadę, fantastycznie się nadaje do takich ekwilibrystycznych, jak to widzicie, ekscesów. Nie spada się z tego motocykla, trzymamy się go dobrze, więc polecam. Cliffhanger. Policjanci dalej krążą, dalej szukają. My natomiast zbliżamy się do obiektu, który nas interesuje. Proszę, jak pięknie skacze. Dojeżdżamy do tego miejsca. Stoją samochody policyjne, nie przejmujemy się tym. To auto, które byśmy chcieli stąd odjechać, stoi dalej. I teraz ważna rzecz, minęły nam gwiazdki, ale to jeszcze o niczym nie świadczy, ponieważ jak wejdziemy do auta, pojawią się na nowo. Co robimy? Wyjmujemy telefon, przygotowujemy kontakt z Lesterem, dzwonimy do Lestera, zdejmujemy gwiazdkę, a co za tym idzie, nie będzie pościgu.
Why, hello, how you doing? How can I help? Okay, my friend, I'll take care of the LSPD. Leave it to me.
Thank you, friend. No niestety nie przejedziemy. Żeby było bezpiecznie, musimy przestawić to auto, które stoi na drodze w tym wypadku. Bo mogliśmy odjechać i postawić z boku. Inny pomysł miałem, ale nie na teraz. Wracamy do Declasse Turbo i jedziemy do Los Custom, w którym zobaczymy, co z tym autem można zrobić. Obejrzymy go sobie bliżej. Ostrożnie. Jesteśmy w górach, na szlakach oznaczonych kolorem czerwonym. No i co? Los Custom.
W Los Custom zobaczymy, ile auto kosztuje i co można z nim zrobić.
What miracle did you want me to perform?
Naprawa kosztuje niewiele, tak jak i samo auto, które możemy sprzedać za 3000, więc wartość tego auta to typowa wartość kolekcjonerska.
100% guaranteed.
Niestety nic w nim nie zmienimy po swojemu, to znaczy nie dodamy żadnych felg, kolorów, dodatków, jedynie materiały wybuchowe i ubezpieczenie. Kto się chce zdecydować i posiadać takie auto, musi odbyć całą taką historię w znaczeniu godzina 19, policjanci, strzał, przejęcie auta, ucieczka przed policją. Dziękuję za oglądanie, pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym odcinku serii Tego nie kupisz. Hejka!